To laboratorium to są przede wszystkim obrabiarki sterowane numerycznie połączone z innymi urządzeniami typu roboty, typu spawarki, urządzenia pomiarowe. Ma służyć naszym studentom, ale nie po to, żeby im pokazać tylko. To są urządzenia, które oni będą mogli obsługiwać, bo do tej pory to mają profesjonalne maszyny stojące na hali, gdzie wykładowca pokazuje im, a te maszyny będą sami obsługiwać. Będziemy proponować certyfikaty studentom do zdobycia, certyfikaty Siemensa, bo nad tymi maszynami czuwa ta firma Siemens u nas i z kolei firma Tok Automatyka ma uprawnienia do wydawania certyfikatów. Szkolenie, kształcenie będzie normalnie, a jeżeli ktoś będzie chciał zrobić certyfikat, to musi jeszcze dodatkowo się douczyć. Uruchomienie tego laboratorium to będzie to wdrażanie Smart Education 4.0 w życiu, nie tylko w teorii.
Ma służyć studentom do nauki obsługi maszyn CNC w technologii frezowania. Jednocześnie widzimy tutaj zintegrowaną maszynę z robotem, więc tutaj też są możliwości nauki programowania robotów i nauki integracji jednej maszyny z drugą. Właściwością tych symulatorów jest to, że jest na nich pełna kopia ustawień maszyny, którą mamy w rzeczywistości. Także student może nauczyć się, nie będąc fizycznie przy maszynie, może nauczyć się obsługi maszyny, symulator rozszerzonej rzeczywistości, dzięki której możemy nauczyć się spawania bez potrzeby stawiania rzeczywistej spawarki, gdzie przy normalnym spawarce mamy dużo zanieczyszczeń, tego typu spraw. Tu jest wszystko, odbywa się w sterylnym środowisku.